O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną dawkę szachowych emocji w postaci pięknej, a zarazem pouczającej partii, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Arcymistrzowski bój, moi drodzy, rozegrany pomiędzy takimi zawodnikami jak Paul Keres, nazywany księciem szachów, oraz Bojan Kurajica, chorwacki arcymistrz. Moi drodzy, myślę, że tyle słowa wstępu. Nie będę przeciągał. Siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoni, przyjrzyjcie się. Dwa wdechy. Kulminacyjnym momentom, bo będzie ich całkiem sporo. Wszystko rozpoczęło się od posunięcia D cztery, no co czarny odpowiedział D pięć. Mamy C cztery, gambit hetmański na szachownicy. Białe ofiarują piona tymczasowo. Przyjęcie tego piona nie jest żadnym błędem, jest to przyjęty gambit hetmański, chociaż tego pioneczka bardzo łatwo odbić, chociażby hetmana cztery szach. W kolejnym odbijamy. Ewentualnie E trzy z ideą odbicia. Jeżeli usilnie czarny chciałby bronić grając B pięć, to tę strukturę nadgryzamy ruchem A cztery. Pamiętajcie, A sześć nie można, bo bicie, bicie tu może spaść, C sześć też nie można, bo bicie, bicie, hetman F trzy. Problemy z tą diagonalą się okazuje. Dlatego też trzeba po-, pozwolić ruchem B pięć na odbicie na C cztery i dalej się po prostu rozwijać. Jest masa, masa teorii tutaj, jeśli chodzi o przyjęty gambit hetmański, ale czarny postanowił odrzucić. Odrzucenie, czyli nieprzyjęcie tego gambitu jest częstsze. No nie będę wchodził w te twoje toksyczne gierki, ja po prostu gram swoje E sześć. No spoko, jak najbardziej. Skoczek C trzy, a pre-, pressingi, jakby nie było, na punkt D pięć. Normalnie skoczek F sześć wchodzi do gry, żeby to pole <clears throat> trzymać. Za ucho tu goniec C siedem, taka nowinka. No okej, znaczy nowinka. Ja nie widziałem tego posunięcia nigdy, prawdę mówiąc. Goniec F cztery i E trzy. Coś a la London taki, nie? Troszeczkę nam zaraz wyjdzie. Goniec F cztery może, moi drodzy. Mógłby pójść w partię, ale nie poszedł. W partii najpierw bicie i teraz goniec F cztery. No, podobne, podobne ustawienia. Skoczek F sześć i E trzy. E, uwalniamy potencjał Białopolaka już bez problemu, że tutaj nam coś wybiją na C cztery, bo często jak pion jest na C cztery i przyjdziemy gońcem na D trzy, no to na drugie tempo tego gońca można gdzieś tam zaciągnąć. Krótka roszada ze strony czarnych, goniec D trzy, goniec D sześć, poprawienie gońca na drugie tempo z propozycją wymiany. Można było w to iść, tu zazwyczaj odbijamy hetmanem ze względu na to, że jest to figura w grze. No i nie rujnujemy sobie struktury pionowej, to jest, mam nadzieję, gdzieś tam logiczne. No a tutaj Keres na mijankę mówi, dobra, nie mieniam się z tobą, ja gram tutaj goniec G pięć. Keres jest faworytem w tej partii, więc on będzie cisnął na wygraną. Czarny bardzo chętnie pewnie pograłby na remis. Solidne C sześć, skoczek F trzy, wieża E osiem. No mówi, wprowadzam wieżę na aktywną, na aktywną linię i to tyle. Można zraszować, hetman C dwa ruchem też jest. Teraz jest już groźba, nie wiem czy widzicie, a mianowicie bęk, czy to brzdęk, czy to bęk, w każdym razie wisi H siedem później, więc H sześć. Normalnie bicie tego nic nie daje, no bo jest taka zasada, jeżeli chcecie wymienić gońca za skoczka, to fajnie mieć jakiś mini atucik, coś z tego mieć. A to wprowadzę tylko figurę do gry, nie, nie, nie rujnuję żadnej struktury, zostawiacie czarne z parą gońców. Nie.
Goniec H cztery dlatego też. No i normalnie skoczek B D wchodzi w partię, ewentualnie goniec G cztery z napadem. Tutaj jednak były partie w bazie danych, widziałem, nie wiem czy to było przed Keresem czy po Keresie, że, <laughs> że w długo szły białe. I być może A pięć właśnie, które nastąpiło teraz, już chce witać długą roszadę, jakimś tam A cztery, A trzy, rozpruwanie pozycji, nie? Jakieś tam B pięć. No ale Keres na spokojnie, w krótko. Skoczek B D siedem, dlatego też wieża A E, nie F E, dlatego że ta wieża chce być może kontrolować linię F w przyszłości. Goniec C siedem. Raz, dwa, trzy. Trzecie tempo gońcem. No, troszeczkę wydygany jest tutaj ten, moi drodzy, bochan, jakby nie było. Goniec G trzy. Kolejny raz przestawienie gońca. Łapiemy diagonale, jak nam dają, to się korzysta. No i tu skoczek F osiem. No chcemy przyjść tym gońcem gdzieś, chcemy go rozegrać na pewno. Skoczek być może będzie przestawiony na E sześć w dalszej fazie gry. No ale skoczek, skoro już nie kontroluje pola E pięć, no to myk do centrum własnym skoczkiem. Czarne uznały w tym momencie, że skoczek H pięć będzie słuszny. Otworzy gońca na F sześć, a tym samym napadniemy na gońca, który jest na G trzy, który no tak naprawdę no nie, nie ma gdzie tutaj uciec spod topora. No i Keres myślał, myślał, dumał, co tu wrzucić, co tu zagrać i wydumał aktywny ruch E cztery. Co prawda mocno, drastycznie osłabi piona D cztery, ale on chce otworzyć pozycję. Może to wybić skoczkiem, podciągnąć yy, figurę bliżej skrzydła królewskiego, tam gdzie będzie stanowiony atak. Może będzie chciał to wybić gońcem, może będzie chciał to wybić wieżą, dużo możliwości. Ty bije cztery, wieża bije cztery, moi drodzy. No taką małą pułapeczkę zagrał, bo teraz naturalnym ruchem wydaje się goniec F pięć, ale można było goniec C cztery zarzucić. A, już F siedem słaba. Jeśli bicie, to strzał z szachem, po król H osiem, wybicie. Ta pozycja nie wygląda zbyt kolorowo dla, dla czarnych, powiedzmy sobie jasno. Dlatego też goniec E sześć poszło w partii. Logicznie pograły czarne jak najbardziej, jak najchętniej. Jak kontynuować grę? No wchodzimy kolejną wieżą, moi drodzy, tutaj na linię E. Logiczne. I teraz tak, trzeba było iść w bicie, już, już konsekwentnie. Skoro już skoczek stanął na bandzie, to po prostu strzał. H G prawdopodobnie do centrum, chociaż F G też chyba nie jest jakimś problemem. I przestawić gońca i pozycja się trzyma u czarnych. Białe są trochę lepsze, aktywniejsze, mają więcej przestrzeni, ciut, ale na ile? Niewiele. Tu jednak skoczek zmienił plany i napadł na wieżę. No, Okej, wieża wraca sobie na trójeczkę. Wieża C osiem w tym momencie. Logiczne szachy, ale goniec F pięć. I teraz tak, Keres chce wymienić gońca, podciągnąć hetmana bliżej i tutaj ma też niesamowitą presję po linii E. No bardzo tutaj silne ma te figury w centrum, trzeba przyznać. Najlepsze, co mogły zrobić teraz czarne, i teraz zobaczcie, yy, to jest to, o czym często właśnie rozmawiamy na, na streamach. Współcześni mistrzowie kontra Dawni mistrzowie. Dawni mistrzowie nie mieli dostępu do silników, nie mieli tyle informacji zwrotnych, nie mieli no tak naprawdę tyle teorii, nie mieli baz danych i tak dalej. Dzisiaj arcymistrzowie grają z silnikową precyzją, powiedzmy sobie szczerze. No te partie klasyczne na dziewięćdziesięciu siedmiu do dziewięćdziesięciu ośmiu procent dokładności to jest coś niesamowitego. I tam właśnie w grę wchodzi solidna, dobra obrona. I tak, normalnie można by było uznać, kurczę, trochę ryzykowne, jakby nie było zbicie tutaj. Ja tu jednak wymienię, tak jak zresztą było w partii, spróbuję się utrzymać. Zagram jakieś G sześć, no i właśnie to są te partie a, z, z dawnych lat. Tu Stockfish, podejrzewam, że top dziesięć zawodników na świecie uznałoby, dlaczego miałbym z zimną krwią nie zabić na D cztery? Dajesz mi piona, to go biorę, po prostu. Liczę się z tym, bo to oczywiście policzyliby wariant, że po strzale, strzale, biciu na F siedem, czyli tymczasowym oddaniu skoczka, odbi-, odbiją figurę. No ale ja na spokojnie goniec B cztery i rozładuję presję. Król broni, skoczek broni, wieża broni. Linia E jest tak naprawdę już, już, e, znaczy walka o linię już się zaczęła ze strony czarnych. No i teraz tak naprawdę, jeżeli nawet poszliśmy, po, po, poszlibyśmy w to do spodu, no to jak najbardziej, jak najchętniej. Nawet jakby ktoś wtrącił szacha. Przepraszam, po zabiciu. Oczywiście mam na myśli jakimś tam hetman B trzy. No to król F osiem, nic się nie dzieje. No to pomieniał, pomieniał. Pozycja jest równa, równina, słuchajcie. Równy materiał, nawet powiedziałbym, że pre-, presję tutaj mają czarne niezłą. Chociaż ten skoczek nie jest dobry, ale zawsze będzie można go poprawić fajnie. No, niemniej jednak, w partii poszło inaczej, dlatego widzicie, tutaj z zimną kurde lebele krwią można by było jechać. Można by było jechać normalnie po pionkę. No ale to trzeba było wszystko doliczyć. Tu jednak czarne pomieniały na F pięć, G sześć, hetman F cztery wisi. No i tu łatwo błąd. No bo wydawałoby się, że to łatwo pobronić król G siedem. Król G siedem jest, jest przegrywający. Tak poszło zresztą w grze. Najlepsze było znowu silnikowa linia. Stockfish tam się nie, nie, nie cyrkoli. H sześć, yy, H pięć, przepraszam. Pion z H sześć na H pięć. I mówi, dobra, nawet jak hetman przyjdzie, co prawda już bez pionka, no bo już nie, nie, nie wziął materiału, to zimną krwią znowu wybijam na D cztery. Skoczek na E cztery. Uuu, ależ będzie niebezpiecznie, przecież tu przyjdzie F siedem podwiśnie. E, tam Stokryp mówi, piony są piony, nic mi się nie dzieje. Skoczek G pięć. Skoczek D pięć na spokojnie, z tempem. Oczywiście, jeśli strzał nawet tutaj, to goniec F sześć. Wszystko się spina. Tu presja, tu presja. Goniec połatał, moi drodzy, H, H osiem, ale weź to dolicz w partii, nie bój się. Nie, weź sobie na, <laughs> weź sobie na D cztery, później weź sobie na B dwa, na spokojnie, nie? Tylko znajdź linię obrony, kurde lebele, bo jak się okaże, że nie znajdziesz, to masz wór. Pionkożerco przeklęty. Król G siedem. Niedobry ruch. Dlaczego? Kawka, herbatka w dłoni, czaszkujcie. Dlaczego jest to ruch niedobry?
Przeoczył tutaj coś. Przeoczył strzał na H siedem. Kurde lebele, co mi się te pola tak mylą? Przeoczył strzał na H sześć oczywiście. Chodzi o ten punkt. No jeżeli król by to przyjął, a tak w partii nie było, no to odbijamy materiał z rekompensatą. Po prostu jest strzał i teraz nieważne czym odbił. Jak odbiją wieżą, to spadnie tutaj. Jak odbiją gońcem, to spadnie tutaj, czyli figura po prostu jest, znaczy materiał jest ugrany, nie? Dla, dla białych. O, król G osiem. Partia trwa dalej. Goniec H cztery, już presja. Cały czas tutaj jest presja na E siedem, moi drodzy. To jeszcze skoczek z ósemki poszedł na H siedem w nadziei, że uda się pobronić dodatkowo i też tego hetmana troszeczkę tutaj przymknąć. No ale tu pada ruch i kończy partię. Keres wygrywa, moi drodzy. Bochan poddaje się. Mówi, dosyć mam tych niespodzianek od Keresa. Idę się napić. Tym ruchem jest oczywiście potężny król H jeden, który nie wygląda groźnie, nie? Tym ruchem jest skoczek bije na G sześć. Chodzi o to, że oddajemy skoczka, moi drodzy, ale już presja na E siedem jest zbyt duża. Koniec partii. W czarne poddają. Kontynuacja, która mogłaby przyjść do głowy, to po prostu F G. Hetman bije z szaszkiem. Król H osiem załóżmy i teraz goniec wybija. Okazuje się, że bicie skoczkiem to jest mat. Wieża H trzy, otwiera się linia H. Po zasłonie gdzieś tam wchodzi po prostu matador. E, natomiast po biciu gońcem tutaj pada. Tu pada na osiem. Bang, bang, brzdęk, bang, bang. Hetman ze skoczkiem na skoczka i gońca. Proszę pana, co to pograne było tutaj? Keres, ty wariacie, ty. A kurde, nie bierze jeńców. Nie brał w sumie ten Keres. Ale tak jak mówię, no silniki widzą, widzą, z zimną krwią potrafią się bronić, widzą te obronne linie i mówią, nic mi nie zrobisz. Bo mam ten konkret, ten, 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 ten konkret, po prostu ten zestaw ruchów. No ale weź to zobacz w partii, nie? Jak to mawia klasyk. No dobrze, dziękuję za uwagę, moi drodzy, trzymajcie się, miłego tygodnia, pozdrawiam serdecznie.